Cześć, tu Kasia. Zapraszam Cię na kolejny odcinek podcastu Pomiędzy. Dziś pomiędzy matką a manifestorką. To dziś zabiorę Cię do miejsca wyjątkowego, do relacji, która nie jest tylko zwykłym spotkaniem dwóch osób, ale spotkaniem dwóch energii. Chcę opowiedzieć Ci o mojej córce, manifestorce, i o tym, jak wygląda życie obok takiej energii, kiedy jesteś projektorem. Kim jest manifestor? Według Human Design w naukach Ra Uru Hu manifestor jest archetypem inicjatora. To tylko około osiem do dziewięciu procent populacji. Nieliczni, ale bardzo wyraziści. To ci, którzy mają w sobie ogień zaczynania. Są jak iskra. Nie muszą czekać, aż ktoś ich zaprosi. Jak projektorzy. Nie muszą reagować jak generatorzy. Oni przychodzą, żeby inicjować, ruszyć coś, zapalić, otworzyć drzwi. Manifestor to energia, która nie prosi o pozwolenie. On idzie, a świat albo się dostosuje, albo nie. Ra Uru Hu pisał, że największym darem manifestora jest wolność, a największym wyzwaniem relacje. Dlaczego? Bo świat lubi wiedzieć, co się dzieje, a manifestor działa szybko, niezależnie i nie zawsze tłumaczy swoje ruchy. Dlatego ich strategia brzmi: informuj. Kiedy manifestor informuje innych, co planuje zrobić, świat zaczyna współpracować, zamiast stawiać opór. Manifestorzy często wydają się nie do zatrzymania, ale prawda jest inna. Oni mają swoje fale energii. Mogą działać bardzo intensywnie, a potem potrzebują wycofać się, odpocząć. W relacjach to oznacza, że czasem potrzebują przestrzeni. Nie dlatego, że nie kochają, ale dlatego, że ich energia jest samowystarczalna, zamknięta, niezależna.
W marzeniach manifestor nie czeka, aż ktoś mu pozwoli marzyć. On marzy i idzie. Moja córka potrafi spojrzeć na coś i powiedzieć: ja to zrobię. I wiesz co? Ona naprawdę to robi. Czasem świat mówi: za wcześnie, za trudno, za duże. Ale dla manifestora to nie ma znaczenia. On jest tu po to, by zaczynać coś nowego. Nawet jeśli potem inni będą to kontynuować. Patrząc na bodygraf mojej córki, szczególnie zwraca uwagę kanał aktywny osiem czternaście, kanał rytmu i rewolucji. To energia, która mówi: chcę żyć według własnych zasad. Chcę wnosić coś unikalnego. Pójdę swoją wybraną drogą. I to widać każdego dnia. Ona nie powtarza schematów. Nie chce kopiować. Jej dusza pyta, jak mogę to zrobić po swojemu? Ten kanał to także zdolność inspirowania innych. Manifestor z takim kanałem nie tylko inicjuje dla siebie. On potrafi porwać innych do czegoś większego, sprawić, że zaczynają widzieć świat inaczej. I wtedy ja, projektorka, uczę się patrzeć. Nie zatrzymywać jej, choć ręce mnie świerzbią. Nie przycinać skrzydeł, ale pytać, co chcesz zrobić? Jak mogę cię wspierać? Oj, jakie to niełatwe. Jeśli masz w swoim życiu manifestora, dziecko, partnera, przyjaciela, spróbuj dziś tego prostego ćwiczenia. Najpierw zatrzymaj się i zauważ, jak reagujesz, gdy ten ktoś podejmuje decyzję sam. Czy włącza ci się kontrola? Czy próbujesz zatrzymać? Czy pojawia się lęk?
A następnie zrób krok w tył i zapytaj, jak mogę Ci w tym pomóc, co już i tak chcesz zrobić. To ćwiczenie uczy nas, że nie jesteśmy tu, by powstrzymywać manifestorów, ale by tworzyć przestrzeń, w której ich energia może działać w zgodzie z innymi. A jeśli ty jesteś manifestorem, manifestorką, spróbuj dziś poinformować jedną bliską osobę o tym, co zamierzasz zrobić. I zauważ, jak zmienia to jakość relacji. Dla mnie bycie mamą manifestorki to codzienna lekcja zaufania i puszczania kontroli. To spotkanie dwóch światów, inicjacji i obecności. Jeśli chcesz posłuchać więcej o tym, jak Human Design pomaga w relacjach rodzinnych i zawodowych, zapraszam Cię do dalszego słuchania Pomiędzy. A jeśli czujesz, że chcesz sprawdzić swój własny bodygraph, napisz do mnie. Chętnie pokażę Ci, jakie energie żyją w Tobie i jak mogą zmieniać Twoje relacje. Z serca. Kasia.